Żyć. Żeby jeść, to trzeba żyć, a nie po prostu jakieś nie wiadomo rzeczy wy mówicie, że to para małżeńska. Jaka para? To jest mój kolega. Żeby jeść, trzeba żyć. Żeby żyć, trzeba jeść. Bardzo dobre. Tak musi być posiłek. Trzeba jeść. I proszę, no proszę, jakie tutaj są eleganckie rzeczy.
Szanowni Państwo, kochani moi, proszę tylko, panie Wojtku, nie przerywać mnie teraz. Tu mamy rodzaje parówek ułożonych, z jakiego produktu, z jakiego wszystko. Zaraz ja wam określę,
A ja chlebek może ci dam.
z jakiego piętkę ja zabieram, od razu mówię.
Piętkę to sobie kup.